Dobry koń, to i po błocie pojedzie.
Czy swingowanie jest prawnie dozwolone w Polsce?
Oczywiście. Wszystko jest dozwolone. Od lat 18. No jak poznasz?
Nie pozna się?
No skąd? Przecież nie ma na czole napisane, że swingers, nie? Chcę zbierać pieniądze od swingersów i wszyscy niech się kotłują. W tym jednym domu niech się pierdolą, zioło palą.
Wszystkich pani wsadza w autokary i wiezie do pensjonatu.
No. Dokładnie. Tak.
A co pani mówi w pensjonacie?
Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Proszę panią, jak wygląda, jak ja bym chciała całe piętro kupić? No, ile pokoi jest na piętrze?
11.
O, pasuje, dobra. Sala konferencyjna jest?
Jest.
Jaka duża?
Są trzy różne sale i
Ale proszę panią, czy z sali do sali, do sali jest przejście do trzech sal? Stoły stabilne, jakie stoły są? Jaki styl stołów?
Oj, szczerze mówiąc nie.
Dobra, nieważne, ale się nie zarwą, tak? To znaczy się ona mu bierze, on jej to robi, oni jadą jak wskazówki zegara, druga para widzi to, bardzo ich to podnieca. Oni się patrzą, oni lubią się patrzeć. Już jest tak napięty strasznie, ale nie dotyka swojej partnerki. On bierze aparat i on to wszystko daje na naszą klasę.
Gdzie daje?
Na naszą klasę. Bo ja mam 100 osób, dlatego się pytam, jak mam dzielić? On się...
100 wieku.
<laughs>
<laughs> Mówi, że 100 osób.
No. A zasłony są?
Są też.
Dobrze.
Ogólnie cały hotel na 50 osób spokojnie. Jeżeli zrobimy to stawki, to nawet więcej nie proszę.
Dobrze. Bo ja, proszę panią, organizuję konferencję, proszę panią, na 100 osób. I ja właśnie się pytam, bo ja, proszę panią, pracuję z ludźmi, z swingersami. Wie pani, kto to jest swingers?
Nie.
A wie pani, co to jest muzyka swing? Swing? Tak? Nogi tak? I ręce są tak. On jest nago.
Co?
I ona go, kurwa, obraca na tym, kurwa, kole. On ma koleś oczy zawiązane i go, kurwa, leje. Gdzie popadnie?
<laughs> Jest.
Morda, klata, penis. Nie, po penisie nie bije, bo jest ból. Góra, dół. Kręci go, kręci go, kręci go. Zwalnia tempo, zatrzymuje koło młyńskie, ściąga go i ujeżdża go. Jemu się nie chce wymiotować. On zapłacił, on miał taki kaprys, taki seks chciał przeżyć. Bo ja, proszę panią, właśnie chciałam takie, proszę panią, zorganizować seks party połączone ze swingersami.
Proszę Pani, proszę zadzwonić w dzień tygodnia od poniedziałku do piątku, od godziny 8 do 16.
Zaczyna się ten sam kurwa temat jebany. Mów mi, Teo. Prawie dochodzą do szczytu, ona mu zdziera ciuchy, on zdziera jej, oni dołączają do nich i robi się tak zwany czworobok swinga. Pójdzie, jak zioło zajara, pójdzie. Rozumiesz? Walka. Albo wspólnie w czwórkę jadą. Tak zwany czworobok. I pomału jeden drugiego rozbiera.
Kto kogo?
No, dziewczyna rozbiera na przykład ją.
Ją?
Tak.
O.
On rozbiera jego.
<laughs> No, chyba jednak nie.
I zaczyna się kopulacja, tak zwany wstępny stosunek. Krótka piłka, krótki temat. Proszę panią, ja chciałam się zapytać, ja bym chciała całe piętro wynająć u was w hotelu. Czy jest to możliwe? Bo wie pani co, ja robię taką konferencję, chciałam się zapytać, ile do sauny wchodzi ludzi. 100 osób wejdzie do basenu?
Nie, nie ma takiej możliwości.
Ile wejdzie?
No, 10.
10 tylko do basenu wejdzie? Żaluzje czy zasłony, fierany, story?
Żaluzje.
Żaluzje? 200.
To gdzie 200 osób pani pomieści, żeby się bzykali?
Piętra są, pokoje są, schody są, schody są, sauny, jacuzzi, baseny, no jaki chuj. Tylko wszyscy się pomieszczą. Przecież nie mogą wszyscy w jednym basenie siedzieć. Sala konferencyjna, sala bankietowa, sala rycerska, sala balowa i chuj kominki. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Proszę pana, ja chciałam kupić całe piętro. Ile macie pokoi na piętrze? Pan wie, co to są swingersi?
To są jedynki, jednoosobowe pokoje.
Swingersi.
Nie wiem, co to jest.
Tak zwana zbiorówka, grupa zbiorowa.
A, to nie. Okej, rozumiem.
Kuma, kuma. Proszę pana, mi chodzi o grupę swingersów, którzy wspólnie razem współżyją. Krzyki, miauczenie, krzyczenie, latanie na golasa. O to mi kurwa chodzi. Gitara?
Nie ma takiej możliwości.
O! Czemu nie ma takiej możliwości?
Proszę się skontaktować z działem marketingu.
Kurwa, ta sama piosenka w dupę jebane.
To proszę mi zostawić swój numer telefonu.